Siema widzowie, dzisiaj robimy unboxing skina do Dynamike'a, więc odebrałem sobie trochę z w ogóle klejnotów i niedługo na kanale będzie też unboxing karnetu, więc ja to tylko gemki odbieram na skina, nie? Więc dobra, najpierw tego Dynamike'a. Jest mega fajnie przeceniony, nie? I zaraz sobie nim zagramy. Naprawdę jest mega ładny. Dobra. Co już go wyposażę. Czy on tu jest? Nie no, zarąbisty jest. Dobra, to jeszcze kupimy emotki kartek, takich czerwona i żółta. Się widzimy, jak kupię.
Dobra, no więc już ym, właśnie mamy, kupiłem też czerwoną i żółtą kartkę. To sobie już wyposażymy, myślę, że czerwoną w sumie tylko. To jest najlepsza. No jest czerwona, mamy skinka. To sobie zagramy, no chyba piłkę, no bo piłka nożna, to nie. To będzie fajne dosyć. No więc już jesteśmy i musimy ich tutaj rozwalić. Kurde. Kurde, ale... Ty, ale dobra jest. Mega. Sklaczowała. Muszę tym gadżetem wyklaczać. Trzeba się skupić. Ale mega fajny skinek, nie? I za tą cenę w ogóle. Teraz w Brawl Starsie są takie przeceny. Ale oni są jacyś w ogóle... Co oni odwalają w ogóle? A Mike co odwala w ogóle? Nie wiem. Dobra, robisz. Funk. Nie, ale to było bliskie, no. Bardzo blisko, kurde, widzę. O dobra, zrobię to, zrobię to już. Dobrze. No ale no, tak się gra, no trzeba rozwalić. Dobrze, widzimy to. Kurde, nie wyszło. Go trzeba marshmallow. Ale ogólnie to superancki skinek. Co ja zrobię? Ja im tylko pomogłem, ale dobra, nieważne. Idź to.
Dobra. No i wygraliśmy chyba na spokojnie. Co ten Frank odwala? Dobra. Czerwona karteczka. No, mega fajny skinek. No i ogólnie, no to chyba wszystko na ten odcineczek. No i co, postawcie subika, no i jeszcze lajka, no i miłego dzionka wam życzę. Siema.